Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam.
Piękny poranek poniedziałkowy. Zobaczcie, jak jest biało na trawniku, bo jest minus cztery stopnie. Wszystko znowu zmrożone, ale myślę, że chyba minus cztery stopnie to nie zaszkodzi tym roślinom, które, które y, oczyściłam, bo to są takie chyba raczej mrozoodporne na taki mały mróz. Zobaczcie, ptaszki już moje tu czekają. O, ile ich jest tutaj na mazurków, na tych świerkach, bo czekają, kiedy nasypię im ziarna. Tutaj najpierw słonecznik do tej krateczki nasypuję. I teraz dalej do, dalej do wszystkich karmników. Teraz do tego głównego karmnika. Do głównego karmnika dostają większą oczywiście porcję. Proszę bardzo. I teraz do karmnika drugiego. Wczoraj już przyleciał tutaj grzywacz i już siedział i nawoływał. Także już grzywacze będą, grzywacze będą już zakładać pewnie niedługo gniazda, bo u nas na tych wszystkich świerkach jest grzywaczy bardzo dużo.
Czekają, czekają. Czekają już na codzienną porcję ziarna. Sprawdzę, jak tam, sprawdzę, jak tam krokusy po tym przymrozku, ale nic im się nie dzieje. Nic się nie stało, bo już się martwiłam, że może, że może coś przymarzło. Zobaczę tutaj, w tych skrzyneczkach, które wyczyściłam. No, wszystko jest zmrożone. Ziemia, a ziemia tylko sama powierzchnia, więc korzeniom raczej nic się nie stało. Zobaczymy, jak tutaj słońce wejdzie na tą część tutaj, to wtedy jak to wszystko puści, ten przymrozek, no to wtedy dopiero zobaczę, jak sytuacja. No dobrze, a teraz na śniadanko. I cały dzień dzisiaj jest piękny. Słoneczko cały czas świeci i nie ma wiatru. Plus wprawdzie niewiele jest na plusie, ale można pracować na grządkach w końcu. Więc zabrałam się za oczyszczanie rabat kwiatowych, które jeszcze są wyściółkowane liśćmi. I zaraz Wam pokażę, jak to już pięknie wygląda. Tutaj jest ta rabata kwiatowa, którą poszerzałam na jesień. I tutaj, jak widzicie, już zaczyna wszystko puszczać nowe pędy. Tutaj jest miodunka i jest jeszcze jedna roślinka. Muszę sprawdzić, jak ona się nazywa. W następnym filmiku to już wszystko sobie tu poopisuję i wtedy Wam dokładnie powiem. Tutaj jest przetacznik kłosowy. On jeszcze nie puszcza z ziemi. Natomiast tutaj jest odętka wirgilijska. Tam y, przezimował bardzo ładnie złocień.
Też już wychodzą z ziemi ostróżki. Tutaj było dużo posadzonych tulipanów, one już też, jak widzicie, wychodzą. I tutaj między goździkami brodatymi, które pięknie przezimowały, już wychodzi bardzo dużo hiacyntów. Bo jak pamiętacie, tutaj wsadzałam przepiękne, duże cebule hiacyntów i one już wychodzą. Także hiacynty będą tutaj pierwsze razem z tulipanami kwitły. Tam dalej jest szałwia omszona. Tutaj jest jeszcze krwawnica. Tam kwitną jeszcze przebiśniegi. I to jest ta duża rabata. Jeszcze tam muszę na tamtej części wzniesionej wszystko posprzątać, bo tam rośnie, rosną też przebiśniegi i tam jest szałwia muszkatołowa. Teraz jeszcze pokażę Wam tutaj tą okrągłą rabatę, którą też już dzisiaj uprzątnęłam. Zobaczcie, tutaj to dopiero się dzieje. Krokusy już zaczynają kwitnąć. Pierwsze krokusy. Tutaj jest masa, masa tulipanów. Bardzo dużo jest też krokusów różnego rodzaju. I zobaczcie, tutaj już rośnie też rudbekia, tam jest też rudbekia. Rudbekie pięknie przezimowały. Wszystko pięknie wychodzi z ziemi. Będą tutaj też pewnie żonkile, już nie pamiętam, ja tutaj tyle sadziłam różnych cebul, że do, nawet nie pamiętam, co tu jest posadzone. Dopiero jak zacznie kwitnąć, to ja dopiero będę wiedziała. W każdym razie różnego rodzaju, różnej, od, różne odmiany tulipanów i chyba jeszcze też są iksje, bo widzę tutaj są iksje, więc to jest bardzo dużo tutaj różnych odmian. No i zrobiłam też porządek w tych skrzyniach. Jak widzicie, tutaj mam też różne rodzaje. Tutaj są też hiacynty. Ten hiacynt był za długo pod liśćmi, widzicie, jest żółty. Ale tutaj już hiacynt ma pąka. Te hiacynty tutaj mają pąki, ten też.
Także tutaj bardzo dużo już krokusów też wychodzi, tutaj dużo. I tutaj są kukliki, bardzo ładnie przezimowały. Jest dużo, jest dużo y, też żonkili. I tutaj, jak widzicie, pięknie rośnie len trwały. On ładnie zawsze na wiosnę wychodzi z roku na rok. Pięknie tutaj mi niebieskimi kwiatuszkami tutaj robi takie ładne tło. I tutaj jest też jeszcze kuklik, jest krwawnica, jest dużo różności, więc to wszystko będzie w lecie pięknie kwitło. No i oczywiście coraz więcej tutaj krokusów. No przepięknie te krokusy już przepięknie kwitną, zobaczcie. Te, nie, te lawendowe są po prostu cudne. Już zaczynają pszczoły tutaj się kręcić przy tym, przy tych krokusach. Zawsze dużo jest pszczół. No przepięknie, przepięknie się rozwijają. I tutaj te, tutaj te, patrzcie, jaki tutaj wielki jest, wielki trzmiel. No pięknie, pięknie.
Witajcie dzisiaj, dwudziestego siódmego lutego. Muszę się Wam pochwalić, że dzisiaj są moje urodziny. Nie wstydzę się swojego wieku, więc powiem Wam, tak jak już kiedyś mówiłam, że kończę dzisiaj sześćdziesiąt cztery lata i jestem szczęśliwa tutaj. Nic mi nie potrzeba, tylko zdrowia. A dzisiaj pogoda taka jak widzicie, wczoraj było piękne słońce, a dzisiaj deszcz. I dzisiaj deszcz, wiatr i znowu nic się nie da robić. Ramzes szczeka, bo tam budują następny dom. I jak tylko usłyszy jakiś ciężki sprzęt i ludzi rozmawiających, to od razu jest drzewa. Dzisiaj wiatrzysko się zerwało. No zupełnie inna pogoda niż wczoraj. Wczoraj było po prostu wiosennie, a dzisiaj jesiennie. Wiatr, deszcz i zimno. Nawet nie otwieram dzisiaj tunelu, bo wiatr za duży wieje. Nie chcę, żeby szarpało. No i widzicie, no prace znowu ogrodowe wstrzymane. A koniecznie potrzebuję już rozbierać ten, tą drewutnię, bo już będę zamawiała tunel, ten z poliwęglanu. I już przydałoby się tutaj szykować teren, żeby można było równać tam i już ewentualnie kupować te bloczki betonowe, na których zrobi się fundament. Grządki, te co zrobiłam, to zrobiłam, oczyściłam. Dzisiaj wszystkie kwiatki się pozamykały, przebiśniegi zamknęły główki. Krokusy też pozamykały swoje główeczki. No i tak się zrobiło smutno i brzydko.
Zobaczymy, co będzie jutro. Myślałam, że dzisiaj będę robić tutaj porządki na tej rabacie z krokusami, no ale deszcz pada, to nie ma sensu. Ranniki już większe, ale jeszcze, jeszcze się nie rozwinęły. Urosły natomiast na łodyżkach, ale jeszcze czekam, aż otworzą się. W takim razie idziemy do domu. Widzieliście na zewnątrz przed chwilą, jaka jest pogoda, więc w końcu mogę zabrać się za siew kapustnych, tych, które sieje się w lutym, no bo to już koniec lutego, więc najwyższa pora. Przygotowałam sobie takie te pojedyncze moje doniczki miękkie, ponieważ chciałam każdą kapustę w osobnej doniczce posiać, żeby później tylko te rozsady przesadzać już z całą bryłą korzeniową, a nie pikować z poszczególnych y, takich tacek. Y, co ja mam dzisiaj do wysiania? Otóż y, chciałam wysiać pierwszą y, czerwoną kapustę, która jest wczesna. Y, to jest y, kapusta odmiany Hako. Jest to odmiana wczesna, więc już po dwudziestego lutym, tak jak tutaj zalecają, tą kapustę można siać na rozsadę. Następna kapusta to jest kapusta biała, też wczesna, kapusta odmiany Zora. I to będą pierwsze kapusty, które wysieję i które będę zbierała wcześniej. Jeszcze dzisiaj wysieję sałatę lodową Beatę, która również już zalecana jest do siewu nawet do gruntu w lutym. No ja to wysieję na rozsadę i później będę rozsadzała. I wysieję jeszcze sobie sałatę królową majowych, która też jest tutaj do, pod, pod osłony do wysiewania po dwudziestego lutym. Więc zabieram się za siew. Będę siała, tak jak mówiłam, w poszczególne doniczki. W poszczególne doniczki pojedyncze, pojedyncze nasionka, ponieważ kapusta nie ma takich maleńkich nasion, żeby nie można było ich posiać pojedynczo, więc ja do każdej, myślę, że podzielę sobie tutaj, ja tutaj mam dwa, cztery, pięć, piętnaście doniczek, więc posieję sobie kapusty czerwonej siedem doniczek i kapusty białej osiem doniczek. Więc ym, wysieję, ja już tu y, ziemię podlałam, wysieję sobie po jednym ziarenku, po jednej, po jednym nasionku do każdej doniczki. O. A, dziewięć doniczek zrobię czerwonej. dziewięć doniczek czerwonej. Tutaj mam opisane, zaraz znajdę, kapusta czerwona Hako i będę wiedziała, że, że to jest tutaj. Nie chcę siać rzutowo, ponieważ wtedy i tak za dużo tych nasionek się wysiewa. Trzeba je, prze, trzeba je przepikowywać. A tak jak ja sobie wysieję po jednym nasionku, to już ona sobie tutaj będzie rosła praktycznie aż do wysadzenia do gruntu. I teraz tutaj, może tutaj wysieję sałatę. Tutaj w tych sześciu wysieję sałatę, może tą lodową, bo sałatę lodową wysieję po kilka ziarenek, ponieważ sałatę, no to można, sałatę można później przepikować, więc te sałaty tak tutaj rzutowo sobie w tych wysieję. Potem najsilniejsze siewki przepikuję do gruntu, bo one mogą w gruncie być. Tutaj zaraz przysypię ziemią. Delikatnie przysypię te nasionka sałaty, ponieważ one są takie, że raczej nie będę ich wciskała do ziemi.
O, i to będzie to. I teraz mam tutaj przygotowany, oczywiście później to podleję. I tutaj mam przygotowaną drugą taką paletkę tych doniczek. I teraz tutaj będę, znowu zrobię dziewięć, dziewięć rozsad kapusty białej, a resztę wysieję znowu rzutowo sałatę. Tak, żeby sałatę można było później rozsadzić. I znowu po jednym nasionku kapusty do jednej doniczki. Później oczywiście jeszcze, później oczywiście będę jeszcze wysiewała inne odmiany kapust, ponieważ mam jeszcze kapustę czerwoną stożkową, kapustę włoską, kapustę białą z innych odmian późniejszych, ale na razie sobie wysieję właśnie te wczesne kapusty, dwie odmiany. Później w marcu wysieję też kalafiora. I tutaj sałatę weźmiemy masłową. Kalafiora, brokuła i tak jak mówię, resztę odmiany kapust. Oczywiście różne odmiany sałaty będę już też systematycznie wysiewała, ponieważ mam różne odmiany sałaty, też te kolorowe, też ym, musztardowce też już można wysiewać. To wszystko będę robiła w najbliższych dniach, no bo już, już czas. I potem oczywiście będę Jeszcze dosiewała, żeby nie będę robiła dużej ilości, żeby mi to później nie rosło w kwiat, nie, nie poszło te już starsze, a jednak my tyle sałat nie przejemy we dwójkę. Więc w zeszłym roku miałam zbyt dużo wysiane i niestety już później kwitły, nie były smaczne już, bo te listki były bardziej gorzkie. Także kapusta na razie i sałata, i sałata lodowa, kapusta czerwona, kapusta biała wysiałam. Teraz podleję, przykryję folią i na parapet do momentu wykiełkowania. Jak wykiełkują, oczywiście kapusta pójdzie do tunelu foliowego. Sałatę będę rozsadzała na rozsady. No i po kolei, po kolei dalsze wysiewy.